Jesteśmy na targach EXPO-SURFACE w Kielcach. Po długim czasie pandemii targi powracają do łask. Również i ośrodek targowy kielecki rozpoczyna z dużym rozpędem duże wystawy targowe. Przed naszą kamerą pan Piotr Odziemek, dyrektor targów Przemysłowa Wiosna, zastępca dyrektora.
Dzień dobry, witam Państwa. Zastępca dyrektora. Tak jest.
Poprosimy, panie Piotrze, o to, żeby pan opowiedział troszeczkę o tym, co udało wam się tutaj na tych targach zgromadzić, do kogo tą ofertę kierujecie i jacy wystawcy w tych, akurat tej edycji wzięli udział.
W tym roku udało się nam otworzyć siedem hal. To dla nas, jako dla targowców, jest najważniejsza informacja, ponieważ udało nam się wypełnić wszystkie nasze dostępne hale, jakie mamy, e, wystawcami. E, targi Stom, Stom Tool, Stom Blech, Stom Laser e, i Robotics to już jest e, mocna marka na rynku targowym w Polsce. Tutaj mamy firmy z obróbką metalu, z obróbką blachy, z laserem, z laserami. Mamy też firmy, które zajmują się robotyzacją i automatyzacją. Do tego mamy największą w Polsce, jedną z największych w Europie wystaw Dni Druku trzy D. To jest bardzo ciekawa, nowa gałąź przemysłu.
Myślę, że bardzo przyszłościowa.
Bardzo przyszłościowa i u nas w tym roku odbyła się premiera jedynej na świecie drukarki trzy D dla budownictwa. On, polska firma opracowała technologię nakładania i sam materiał, który będzie potem wykorzystywany do drukowania dla elewacji. I to jest coś super, dlatego że architekci dostają całkowicie nowe narzędzie do tego, żeby robić piękne budynki, a to jest całkowita nowość, premiera absolutnie światowa. Nikt jeszcze, a ja jeżdżę na targach dni, drukarek trzy D już od kilku lat, naprawdę nikt jeszcze się nie zbliżył do, do czegoś takiego.
No, rzeczywiście drukarki trzy D mogą być wykorzystane w każdej gałęzi przemysłu do jakichś tam niskonakładowych produkcji i z różnych materiałów.
Do tego do proto, do, tak, dokładnie, do tego do prototypowania. No i też y, mówimy o drukowaniu w metalu. To też jest coś, co może być świetne, szczególnie dla małej, małej produkcji, ale już w metalu, tak? Tam, gdzie jest potrzebna trwałość duża. Już też y, nawet duże światowe firmy e, pokazały swoją, swoje drukarki trzy D w metalu. To są nakładanie laserowe plus obróbka. No, no i robi to piorunujące wrażenie. Mamy też w tym roku targi odle- dla odlewnictwa, targi Metal. No, wyjątkowo są połączone razem, bo zwykle to były imprezy osobne, ale ze względów oczywistych musieliśmy je połączyć razem. I to też udało się wypełnić półtorej hali wystawcami ze sprzętem dla odlewnictwa.
No i y, mamy jeszcze imprezę, tak jak pan na początku powiedział, dla, e, dla antykorozji, branży antykorozyjnej.
Tak, czyli obróbki powierzchni.
Dokładnie, obróbki.
Tak, na, nas oczywiście najbardziej interesujące i może powiedzmy króciutko o tym, jakich wystawców udało się tutaj sprowadzić.
Y, Jesteśmy szczęśliwi, że udało się zebrać około trzydzieści czterdzieści firm na, na, z tej branży. Rozumiemy, że to wszyscy rozumiemy, jaka jest sytuacja, wszyscy rozumiemy, jakie trudne czasy były za nami. Miejmy nadzieję, że już były. Zresztą mamy siedem hal i kilka, jeżeli nie kilkanaście tysięcy zwiedzających w ciągu trzech dni, więc wygląda na to, że już powoli były.
Pandemii tutaj nie widać.
No nie, nie, w pandemii nie widzicie, ale widać biznes. Widać biznes, widać sprzedaże, widać sprzedaż, widać, że e, i wystawcy, i zwiedzający potrzebowali, potrzebowali tego.
Ale widać biznes, dokładnie.
No już taka może dygresja, ale e, uda, mieliśmy bankiet dla wystawców, który był największy w historii.
O, gra...
E, mieliśmy prawie tysiąc osób na bankiecie, więc nawet, nawet w tym miejscu widać, że ta potrzeba spotkań, tak, tą potrzeba spotkań, to, to tęsknota za powrotem do tego, co, jak to wyglądało, jest, jest bardzo duża.
Widać tą moc, tą moc, tak. Zapewne trudno jest organizować właśnie w tych czasach takich prawie popandemicznych taką dużą imprezę, bo przecież przed chwilą odbyły się targi I T M, za chwilę odbędą się targi w Nadarzynie. Także no, uważam, że wielkie gratulacje dla Was. Macie chyba dużą siłę przebicia w tych branżach, które się tu wystawiają.
Dzięk-, dziękujemy. Mamy wrażenie, że to dlatego, że jesteśmy bardzo blisko naszych klientów, że to my rozmawiamy, my, czyli targowcy, rozmawiamy z osobami odpowiedzialnymi za, za wystawę. Nam łatwiej może za, zaufać, ponieważ też jesteśmy bardzo fair w tych trudnych czasach, kiedy nie było wiadomo, co się będzie działo z firmami. My nie mieliśmy problemu, żeby, żeby się dogadać, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju, rodzaju zaliczki. Nigdy się z nikim nie, nie kłóciliśmy na ten, na ten temat. Wiem, że to może jest teraz dokładnie.
Jeden z ośrodków miał z tym problemy.
U nas my zrobiliśmy dokładnie odwrotnie. I chyba, no i do, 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 dokładnie tak.
Zaoprocentowało to z pewnością. Dobrze, panie Piotrze, wiosna, przemysłowa wiosna.
Tak jest.
Może troszeczkę więcej, abyśmy już mogli przygotować naszych widzów do tych targów.
Będzie to piąty siódmego kwietnia w przyszłym roku. Wracamy do terminu wiosennego. Wszystkie branże mówią, że ten termin jest bardzo dobry, ten wiosenny i no i dla nas też jest, no to jest, to są imprezy naszym zdaniem najlepiej działające wiosną.
Ja my rozumiemy, że jest dosyć blisko między tą edycją, więc przyszłą, więc tak naprawdę no, jesteśmy gotowi na, na to, żeby znowu być blisko wystawców i rozwiązywać ich, pro, ich problemy.
Tak.
Ale z drugiej strony po, już po wczorajszym dniu mamy deklarację na, na dwudziesty drugi rok od bardzo dużych graczy, zarówno z części em, przemysłowej, jak i odlewniczej, jak i em, obróbki powierzchni.
Czy są jakieś plany, aby jeszcze poszerzyć o jakieś kolejne branże? Tak.
Tak, mamy, powoli wchodzimy w branżę łączenia. Stonefix wszedł kilka lat temu, no dwa, trzy lata temu nam do, do zakresu branżowego i tutaj też widzimy już ładny, ładny wzrost. Ma, mamy jeszcze kilka pomysłów. Nie chcemy, znaczy chcemy, żeby zwiedzający, który przyjeżdża do nas, bo tak naprawdę zwiedzający jest tutaj najważniejszy.
Tak.
Jeżeli zwiedzający przyjedzie i zrobi biznes, to wystawcy zrobią biznes. Dokładnie tak to działa. Chcemy, żeby zwiedzający, który przyjedzie tutaj do nas, zrobił taki biznes, jaki potrzebuje, czyli znalazł zarówno em, maszynę do obróbku, obróbki metali, jak jeżeli potrzebuje do obróbki blachy, żeby zautomatyzował sobie swój zakład i potem jeszcze, żeby zakupił e, sp-, za, e, antykorozyjne zabezpieczenie.
Zabezpieczenia do, do powłoki, czyli w pełni wykorzy-, znaczy w pełni znalazł pełną gamę produktów do swojej produkcji.
Dokładnie, dokładnie. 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 Mamy wrażenie, że to jest nasza największa siła, e, ta szerokość e, zakresu branżowego targów i też to, że e, te targi są wbrew pozorom duże, ale dosyć kompaktowe. E, mamy, nasze hale są połączone ze sobą, nie ma, e, jeżeli żeby przejść między jedną, jednym stoiskiem czy jedną halą a drugą, no to to jest, no tak naprawdę przechodzi się dużymi, dużymi drzwia-, drzwiami. E, odległości nie są, nie są dużo, łatwo się znaleźć. E, no i dzięki temu te miejsca, które my możemy proponować, wszystkie są dobre, tak, tak to, tak to powiedzmy, że e, między środkiem hali a ścianą jest nie tak dużo, dużo, nie, nie zmieści się tam bardzo dużo firm, więc zwiedzający na pewno się znajdą.
No, z pewnością znajdą to, czego szukają.
Dokładnie tak.
Tak. No, ja uważam jeszcze, że lokalizacja samego ośrodka w Kielcach no, jest bardzo korzystna dla Was. Tak jakby bliżej mają do Was te duże zakłady przemysłowe zlokalizowane na południu Polski.
Na południu, na wschodzie e, i też dookoła.
Tak, na wschodzie. No i jeszcze Ukraina. Czy celujecie właśnie w tego klienta?
Tak, i mamy agenta na, na Ukrainę, y, który z, ściąga zarówno producentów. Tutaj mamy no, już y, chyba pierwszy laser ukraiński na, chyba mi się wydaje, że to jest pierwszy, y, który mamy. Być może, być może już wcześniej były, ale w tym roku to jest duże stoisko fi-, ukraińskiej firmy, ale organizujemy też przyjazdy firm ukraińskich na, na targi. No, mamy, jakby współpracujemy z firmami, które organizują takie wycieczki do nas na, na targi firm, które się zajmują em, produkcją.
Ukraińcom chyba tutaj jest najbliżej.
To, to jest najbliżej, ale no, y, oprócz Ukrainy, czy powiedzmy też Słowacja też, czy, czy Czechy, tak naprawdę ta część Polski południowo-wschodniej, gdzie jest bardzo duża produkcja, e, no do nas ma dwie godziny. Tak naprawdę wstaje się rano, wsiada do samochodu o godzinie ósmej, czy się jest w Lublinie, czy się jest w Rzeszowie, czy się jest w Krakowie, czy w Katowicach.
Tak.
Tak. Dwie godziny później parkuje się, parkuje się u nas na targach, o godzinie dziesiątej już jesteśmy na targach i nie, nie trzeba hotelu, nie trzeba długiej drogi, wszystko jest, to jest chyba
Tak. W ciągu jednego dnia można naprawdę odbyć kilka spotkań, które są potrzebne, aby z- zrobić zakupy.
dokładnie tak. I jeszcze dzięki temu, że targi, tak, że targi są e, skompaktowe, e, to jeszcze nie muszą chodzić się szukać bardzo dużo.
Tak. Tracić czasu, no dokładnie na, na poszukiwania.
Dokładnie.
Panie Piotrze, gratuluję, bo na pewno to jest wielkim sukcesem stworzenie tak dużej imprezy w tych czasach. Zapraszamy wszystkich oczywiście na targi Przemysłowa Wiosna, piątego siódmego kwietnia, Ośrodek Targowy w Kielcach.
A ja jeszcze chciałbym serdecznie podziękować wystawcom za to, że nam zaufali, e, za to, że kiedy były możliwości, e, czy powiedzmy strach przed kolejną falą pandemii, zaufali nam, że my jednak nam się uda zrobić targi, bo tak naprawdę ten sukces, który rzeczywiście na, nawet na skalę nie tylko polską, ale europejską, bo mówimy o tym, że spadki w Europie targów są osiemdziesięcioprocentowe, a my mówimy tutaj o drobnej korekcie u nas w Kielcach.
Tak.
To jest wszystkich sukces, zarówno wystawców, zwiedzających, naszych partnerów, jak i, jak i nam, i to serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy.